Siedzisz ładnie, opowiadasz coś tarararara i nagle czujesz, że komar ci przysiadł na ramię. <laughs> Dalej. A zaraz będę miała tu czerwoną szramę. Mogę? No. Dobra. <laughs> O właśnie, to było to.
5, 6, 7 i raz.
Cześć, tutaj Kayka. Witam Was w trzecim odcinku z naszej serii Bo we mnie jest seks, czyli z naszej serii, która mówi o kobiecości, o pewności siebie, o tym, jak boost your womanity, czyli podkręć swoją kobiecość w bardzo prosty, przyjemny i taneczny sposób. Mieliśmy, bo panowie często się wypowiadają, co mnie bardzo cieszy, bo widać, że ten temat jest mega, mega uniwersalny i może zainteresować każdego, nie tylko kobietę. Mieliśmy już głowę i ramiona oraz biodra i teraz czas na tą dolną część ciała, czyli na nogi i stopy i po prostu ogólnie sposób chodzenia, sposób poruszania się, ponieważ jest to dosyć istotna rzecz, jeżeli chodzi o odbiór naszej osoby.
Mogę ruszam się?
Jeżeli chodzi o chód, to nie jest tylko kwestia ładnie podniesionej głowy, wyprostowanych pleców, ramion oraz ładnie poruszających się bioder bez zbędnych przyruchów, ruchów, przerysowań. To jest kwestia całej sylwetki, wszystkiego, jak ze sobą współgra, więc to tak naprawdę wymaga najwięcej pracy, najwięcej treningu i najwięcej, myślę, zaangażowania i takiego skupienia się, ponieważ jest to bardzo dużo czynników. Dzisiaj omówimy troszeczkę nogi oraz stopy i ja Wam podpowiem z punktu widzenia tancerki, w jaki sposób chodzić, żeby to było ładne, kocie, seksowne i przyciągające uwagę. Ja bardzo dużą inspirację czerpię nie tylko z tancerek. Moją największą inspiracją zawsze, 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 odkąd zaczęłam zwracać uwagę na to, jak chodzę, bo ja kiedyś, tak jak już Wam mówiłam, chodziłam jak taki troszeczkę babochłopek, jak... <laughs> No co, tak było? Zwizalowało się. Tak było. Moją zawsze największą inspiracją, ogromną, jeżeli chodzi o postrzeganie kobiecości, o inspirowanie się w tej kwestii, były Kubanki. Jak byłam pierwszy raz na Kubie, to jest rzecz, która bardzo mocno się rzuca w oczy i niesłychanie wpływa na wyobraźnię i takie ogólne postrzeganie, bo zaczynam się zastanawiać, co jest innego, co one robią, czego nie robimy my, kobiety w Europie, Że patrzysz na każdą jedną na ulicy i się zastanawiasz, co ona robi, że jest tak niesamowicie kobieca. Tam każda kobieta chodzi z wysoko podniesioną głową, mocno stawiając stopy na ziemi. Czyli dwa punkty skrajne, tak to mogę określić, emanują po prostu taką pewnością siebie, świadomością, że hej, jestem kobietą. Patrz na mnie i zobacz 100% kobiecości. Powinnyśmy się w tym momencie bardzo mocno inspirować, ponieważ jest to piękny przykład. Jeżeli chodzi o same nogi, oczywiście nie ma jednej ogólnej złotej zasady. Sprawa jest prosta. Nie powinnyśmy stawiać ich za szeroko, zbyt wąsko i nie powinniśmy robić za dużych kroków bądź za małych. Jeżeli chodzi o same stopy, też mamy parę różnych ustawień stóp, które mogę tutaj wskazać jako takie najmniej atrakcyjne z punktu widzenia tancerki. Ani nie za szeroko, jeżeli chodzi o samo rozstawienie stopy do boku, ani do środka. Nie stawiamy stóp od zewnętrznej strony i nie stawiamy stóp wyrzucając ich do przodu. I tak samo nie stawiamy stóp kładąc je na platfusa, czyli na całkowicie płasko, ani też zupełnie nie odrywając ich od podłoża, czyli ja to nazywam sanatorium, szuraniem sanatoryjnym, ponieważ wtedy stopa kompletnie się nie odrywa od podłoża i cały czas jest takie nieprzyjemne. Gdy połączymy to, jak pracują nasze nogi, z tym, jak pracują nasze stopy, możemy otrzymać kroki nonszalancki, nawet czasami mocno gibany. To zależy od tego, jak pracuje nasz środek ciężkości i, teraz mówię strasznie nomenklaturą taneczną, i balans ciała. Możemy utrzymać krok bardzo mocny, twardy, taki mało elastyczny. Możemy w drugą stronę pójść, czyli uzyskać krok totalnie skakany, taki ting, ting, jak sprężynka, gdy kolana nam za mocno pracują albo za mocno pracuje nam stopa i cały czas sprężynuje, ting, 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 skaczemy jak taki króliczek Duracell troszeczkę. Możemy też mieć krok zombie albo sanatoryjny.
Jaki wyraz chcemy nadać naszej sylwetce, w jaki sposób chcemy, żeby pracowała. Kiedy ja sobie myślę o takiej sylwetce kobiecej, tak pewnej siebie, pomijając całą kwestię tej części, o której mówiłam na samym początku, nasze nogi powinny iść w jednej linii, nie za szeroko, nie za wąsko, nie za daleko, nie za blisko, więc też sprawdźcie, w jaki sposób łatwo Wam się stawia krok, tak żebyście czuli, że ciało się nie przerzuca do przodu, czyli że nie ma takiego momentu zrywu albo przytrzymania, bo jeżeli robimy za małe kroczki, drobimy w miejscu, czujemy, że przytrzymujemy ciało i jest ono zachowane w miejscu i nie posuwa się do przodu tak szybko, jakbyśmy chcieli. Natomiast jeżeli robimy zbyt duże kroki, mamy cały czas wrażenie, że ktoś nas pcha, tak jakby na plecach nam położył dłoń i cały czas nas pchał. Jeżeli będziemy się czuli komfortowo w jednym miejscu, idąc, posuwając się płynnie naprzód, to znaczy, że ten krok jest odpowiedniej wielkości. Stopa najlepiej jest stawiać ją od wewnętrznej strony i to też ze względu na to, w jaki sposób później wpływa nam na pracę naszych łydek, ponieważ jeżeli stawiamy je od zewnętrznej stopy, niestety, ale troszeczkę nam rozbudowuje mięsień łydki, który jest od tej bocznej strony. Natomiast gdy stawiamy stopę od samego środka, od wewnętrznej strony, ładnie nam się układają i kolana, i stopa aż od pięty po same palce, jeżeli pilnujemy, żeby nam się układała w takiej delikatnej fałce. To jest w ogóle w tańcu bardzo mocno praktykowane oraz pilnowane, żeby stopy nie szły za szeroko, tylko i wyłącznie w balecie tak jest, dlatego od razu można poznać baletnice, ponieważ baletnice mocno szeroko pracują stopami, nawet gdy idą. W tańcu towarzyskim troszeczkę za mocno ciągną od palców krok, wyciągają, ponieważ jest on zawsze bardzo mocno posuwisty, tak jakbyście chcieli jak pędzlem zamiatać po podłodze. Natomiast w ogóle w tańcach, w salsie, to te stopy są w takiej fałce ułożone i w momencie, kiedy ładnie stawiamy ją od wewnętrznej strony, od pięty do palucha, to też jest bardzo ważne, że nie ani sama pięta, nie na płasko i nie same palce, ponieważ często spotykałam się z teorią, że hej, nawet jak chodzę na obcasach, to przecież chodzę bez pięty. Nigdy w życiu. Zawsze ta pięta działa. W tym momencie stawiając ją od pięty do palucha, ładnie nam się płynnie przez ten parkiet stopa przesuwa. Na samym początku pojawią się zakwasy i w stopie, i w łydce, ponieważ w zupełnie inny sposób zaczyna wtedy pracować nasze ciało. Przytrzymajcie oczywiście biodra, plecy, ramiona, chociaż wierzę, że już tyle czasu minęło, że zdołaliśmy je sobie pięknie wypracować, żeby były proste i dumnie podniesione. I teraz sobie wyobraźcie, taki mały przykład. Popatrzcie, w ten sposób wchodząca dziewczyna na parkiet zyska zainteresowanie, nieważne jak tańczy, wchodzi do klubu. To może tu niekoniecznie jest klub, tylko jest park, ale załóżmy, że w tym parku siedzi grupka mężczyzn, którzy mogą się nią zainteresować. W ten sposób wchodzi do parku i że którykolwiek zwróci na nią uwagę, nawet jeżeli jest ładnie wyprostowana, nie do końca, nie przypuszczam. A teraz popatrzcie w drugą stronę. W ten sposób wejdzie do parku, Przejdzie kawałek? Czy jest szansa, że zwróci, przykuje choć najmniejszą uwagę jako atrakcyjna, pewna siebie kobieca osoba? Napiszcie mi w komentarzu. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, to również piszcie. Czekam na Wasze pomysły, ponieważ to, co ja Wam mówię, to jest wszystko z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia tancerki. Dajcie mi znać, jak Wam idzie. Jestem mega ciekawa. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!
7 i raz.